To zanim zacznie się rozruba. Uwaga.
A co ja mam jakieś dziwne jabłko?
Zostaw mnie, zaraz mnie zabijesz.
Spokojnie się tam, nie klepać się.
Ja mam zwykłe jabłko.
Spokój pod sceną. Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszym evencie. Dzisiejszy event będzie polegał na tym, aby przejść w jak najszybszym czasie labirynt. Prosiłbym was, aby nie niszczyć żadnych ścian ani szkła w tym labiryncie. Labirynt jest siedmiopoziomowy oraz do wygrania jest przedmiot, którego nie ma na serwerze.
Siedmiopoziomowy Monka S.
Opłata wiadomo, $10.
Pytanie mam. Wszyscy wchodzimy naraz, czy jak to wygląda?
Jakby ktoś zdąży wejść w tabliczkę, może też kliknąć sobie, jak zdążycie. Dobra, to let's go, lecicie.
Ale że na evencie można wygrać godność?
Lecicie, lecicie, lecicie.
To już?
Ja za Ewronem, bo on zawsze wygrywa.
Mogę GMA, a Batmanik? O, dzięki.
Nie, no nic nie widać przez te niki, no.
A to jest jakieś, nie wiem, zapadnie czy coś, czy to jest po prostu labirynt?
A to jest po prostu labirynt, po prostu musisz go przejść.
Oki.
Shit, jak oni tu wracają, to jest coś nie tak.
Plan, mapa?
Żeby było prościej, jakaś
Można mapę poprosić? A gdzie jest wyjście?
Wyjście jest na każdym poziomie.
Ja walę, to jest...
Admin, bo nie otworzyłeś przejścia dalej.
<laughs> No przejście jest. Nie znaleźliście jeszcze.
O, Ewron znalazł, ty, tutaj jest, widzę. Dzięki.
A Ewron jako pierwszy przedostał się.
Wiedziałem, że być za Ewronem, wiedziałem!
Gdzie to? Którędy?
Nie, jestem z kimś tutaj.
Widzowie, czułem to.
Torek, prowadź!
Ja nie wiem gdzie, no. Przestań mnie tysiać.
Za diablesem idę.
Tu powalona, co Pomagam, pomagam.
leży? Oho.
Nie.
Kurde, oni już na dole są, mogłem iść za nim.
O, Ewron już na kolejnym poziomie.
Co, nic nie da, jakbym szedł za Ewronem, to by był już na kolejnym.
No właśnie, ustawione.
Nie, nie dostałem! Nie.
Dobra, dobra.
Lewy też już na kolejnym poziomie, już jest tego, równo z Ewronem.
Kto?
Torek szuka.
O nie, dobra, Ewron!
Widzowie, gdzie jest wyjście? Tu jest.
Jestem.
To jest wyjście?
Rozwalił?
Czy to wejście?
No to nie.
Ja wróciłem do punktu wyjścia.
O, ja do punktu wyjścia wróciłem.
Słyszałem, że ktoś zbił szkło teraz. I to
Jestem gdzieś.
Zbijają.
To nawet nie ty.
Zobaczymy, zobaczymy.
Ej, ale oszukane, no.
Halo, proszę nie oszukiwać, proszę nie oszukiwać na evencie.
Halo, ja się tak nie bawię.
Proszę nie oszukiwać na evencie.
O! Jestem na
Teraz znalazł!
No co? Przepraszam, ja zaraz znajduję.
O!
O!
O, dziura.
O, jest!
Dobra, dobrze, jak Ewron zrobił jeden skip, uwaga, każdy może sobie rozwalić jedno szkło pod sobą.
Nie, no
Bez kitu.
Dobra.
Mimo, że nie zrobiłem, no ale no.
Jeden no tylko, nie przesadzać tam czasem.
No ktoś poleciał na dół
Lewy leci jak szatan.
Ja jeszcze nie rozwaliłem.
Zaha, dawaj, zrób tutaj, a ja zrobię kolejnego skipa, dawaj.
Nie, no tak, tak, dokładnie, panowie.
Co?
Jeden na poziom!
Dobra, dawaj.
Nie, no panowie, no ja nie wiem.
No.
A już miałem skipa.
Jeden na poziom.
No, jak to? Przecież ty na najwyższym poziomie byłeś.
Dobra.
Dobra, nie, no.
Ej, dobra, teraz spokojnie, już nie rozwalać, poniżej pomarańczowego nie rozwalać.
Dobra, dobra, dobra.
Znaczy,
Żółtego da się przejść, na spokojnie pomarańczowy.
Ty, nie ma.
Da się.
Gdzie jest wyjście, widzowie?
Da się, pan inżynier.
O, faktycznie lewy już przeszedł jako pierwszy.
O!
A, druga, druga.
Już to?
Jestem.
Tak? Labirynt?
Wy już tak szybko?
Nie, lewy jeszcze kolejny poziom, jeszcze kolejny poziom.
Pomarańczowy tylko.
Okej,
Jeszcze kolejny poziom zostało.
O.
Nie stresuj tak.
Dziura.
O, Navcia jest na kolejnym już poziomie.
Co? Navcia, przed chwilą cię widziałem. Gdzie ty jesteś?
No, ona jest żółtym teraz.
Na razie najbliżej mety jest lewy i Navcia.
Problem jest taki, że nie wiem, gdzie jestem.
No najbliżej mety, przecież Blaszka powie.
W labiryncie mi się wydaje.
Najbliżej mety, jeszcze wam dwa poziomy zostały.
Gdzie jest ta meta?
O, i teraz Mikolsi na kolejny poziom. Wafel i Pasowicz też na kolejnym poziomie.
Tam gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś. Jest.
Nie no.
Co tu się dzieje?
Ja czuję, jakbym cały czas w kółko chodziła.
Tutaj.
Ja też.
Jezu, jest tyle ludzi tutaj.
Tam była dziura gdzieś, tutaj.
Mm.
Tu?
O, ale że wszyscy na tym samym poziomie są.
Tu nikogo nie ma, nie idźcie tu, tu nikogo nie ma.
Oho, już wiem, tędy.
O, lewy na zielonym poziomie już jest.
jest.
Ale lewy lecisz.
Gdzieś tu lewy poleciał.
Ogarnij się!
Lewy, jak się czujesz, że tak lecisz?
Gdzieś tu poleciał lewy.
Nie, no nie wytrzymię, telepie mną.
Siada.
Lewy, co ty obiecałeś 2-0 Blaszce, czy jak to wyszło?
A, nie powiem, nie powiem.
Lewy ma jakiś haks na
Aha, leci, leci.
Gdzieś tu był.
Też mi się tak wydaje, że
No gdzieś tu obok poleciał.
O, tutaj widzę, że... O, kolejne osoby, tutaj widzę, lecą.
No to jest chyba żart, kolejny poziom.
Nie no.
O, i lewy... O mój Boże, co się stało w tym labiryncie?
Co tu się dzieje?
Lewy, uważaj,
Powalać go!
Lewy pływa chyba.
uważaj.
Mam cię, Zacha.
Gdzieś tu.
No walcie go, bo wygra.
O, lewy na ostatnim poziomie już jest.
Bijcie tego na ostatnim poziomie, żeby nie wygrał.
Co tu się dzieje?
Co to jest?
Monka S.
Zielony jest ostatni?
Nie, nie.
Nie, ostatni jest czarny.
O kurde.
O, lewy leci.
O!
Możesz ty! Nie rób tego, lewy! Musisz się go pozbyć. To jest dodatkowy tego, boss.
Ale tutaj nic nie widać!
To ci, co mają Brighta, to mają przewagę.
O to chodzi, że to jest właśnie ciemny level.
No, ja nic nie
A kto ma Fulbrighta, tak z ciekawości zapytam.
Ja mam 5-0.
Ja też
Ja też mam 5-0.
Ja nie mam, nic nie widzę.
Są ładno, nie? Jak
Ale że jeszcze nikt nie dotarł do tego ostatniego
Ale że się...
Ja walę.
poziomu.
Ja cię!
Nic nie widzę.
Lecą. Uwaga!
Oj, oj.
Co?
No i kto wysadził creepera?
Jest czarny poziom. O kurde, to nic nie widać.
No ja nie mogę, no.
Shit.
Nawet pochodni nie ma.
O,
Ej, a...
O,
Halo! Gdzie jestem, gdzie jestem, gdzie jestem? Halo?
Ej, mam, wygrałem!
Mikols wygrał!
Mikols, let's go!
Gdzie?
Co było, Mikols?
Koksik.
Nice.
Tyle?
Złote jabłuszko.
To tyle?
GG.
Ale ja troszeczkę oszukałem, bo Creeper wybuchł. i spadłem.
A no creepera nie przewiedzieliśmy akurat, to było...
Ale to nie moja wina.
No Blaszka, tak to jest, jak się nie oświetla.
Jezu, to ja pominąłem tą drogę
To było oświetlone, no.
Nic nie widzę!
Jakie było oświetlone?
Ja dalej nie.
Ale S.
Pomocy.
To teraz uwaga, kolejna część eventu, wyjście z tego.
Co?
No
<laughs>
Właśnie.
Dobra, biorę kilo siema.
Proszę nie rozwalać, u góry nagroda, kto wyjdzie pierwszy.
Ale jest legitne wyjście, czy...
Przecież nie ma drabinek czy coś.
Wiedziałem, że się będę miał MVP.
Tak jak wchodziliście i to możecie na przykład
Nie mogę.
Ale to jak ktoś był botem, to jest dużo wyżej.
się wrócicie i wodą.
O, tak widać, zobacz.
Musiał mieć tą wodę, nie?
Easy, easy. Nie, to nie jest żadna przewaga, Ewron. Uwierz mi, naprawdę.
Ja nawet nie wszedłem do labiryntu.
Woda jest wylewana, więc słyszę.
Jest wylewana. Teraz wszyscy na górę.
No nie!
Ty, Torek, mam pomysł, Torek. Torek, mam pomysł.
No.
Chodź, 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 chodź do mnie. Jesteś?
Ty, znalazłem legitne przejście.
No, no.
Czekaj, chodź, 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 chodź.
Idę, idę.
Siema, Bartman,
Zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie.
Guzik, zostaw to.
Dlaczego?
Zabij mnie.
Zabij mnie. A,
Kurde.
Bierz ze mnie rzeczy.
Kurczę.
Ale będą mieli...
O, chyba nie.
Cheater, cheater.
Ktoś joinknął ode mnie rzeczy.
Kto tam był z wami?
Nie, nic nie wyleciało ze mnie.
O, torcik agresywny. Oho.
Kolejny event, walicie Torka w labiryncie.
O, to ciekawe.
A czy bez kitu, serio? Kto pierwszy wyjdzie z labiryntu, jest faktycznie nagroda.
Ja już wyszedłem, jestem w spawnie.
Nie dotykaj tej nagrody.
Guzik, zostaw, nie byłeś w labiryncie?
A ja już wiem, jaka jest nagroda.
A nagroda jest warta wygrania.
To już sprawdziłem, nie da się.
Uwaga, każdy sposób wyjścia z labiryntu jest dobry.
Czyli to...
Ej, szkło też można rozwalać?
Każdy sposób wyjścia?
Tak.
Ci szkło też. Odsuń się.
No Miko, co?
O Jezu, co tu się dzieje?
Let's go! Mam to!
Ale że Ewron pierwszy w nagrodzie?
Co ty mi wodę zabudowałeś?
No zginąłem, zaakceptowałem śmierć i przybiegłem perłami. Każda forma wyjścia. No ale co? No co? Słucham.
O, każda droga wyjścia, no chyba zaliczamy, co nie?
Halo, Navcia?
Umarł, jakby to jest jego kara, co nie? Wziął serduszko, umarł. No nic.
Oj, Pasofix, dawaj.
Jedziesz?
No Blaszka, no ocenię.
No nie,
To dzięki za event, możecie...
Tak. Ja serce tutaj Co?
No normalnie, pokopcie się pod górę
Lepiej zginąć, lepiej, powiem tak, lepiej było zginąć niż grifować labirynt, no.
Ale nie, bo ja jestem zniszczyłem. Ej, to legitnie, to ja pierwszy chyba wyszedłem.
Dobra.
A co zrobiłeś, Guzik?
Nie wszedł.
Guzik nie przyszedł na event.
Ja nie wszedłem na event.
Co zrobił guzik?
No ja stwierdziłem, że Torek mnie zabije, zaakceptuję śmierć, bo miałem 16 pereł i perłowałem po prostu do tego.
Aha, Torek Big Brain.
Tutaj na miejsce ze spawnu.
Do końca sezonu na Gymy 3.
<laughs> Do końca sezonu. Ale fajny labiryncik, fajny.
Dzięki Navcia za zakup.
Nie mogę!
Dobrze, Torek!
A za perełkę?
Tak to się robi.
No i co, no?
A to nie perełka, to ta taka bezpieczna perełka, okej.
No Tak.
Ja nie wiem, no.
To tak.
Warto swojej ceny.
Pokaż tę nagrodę.
O, bardzo bym chciał podziękować za wzięcie udziału w evencie i mam jeszcze ogłoszenie, jak ktoś chce skupić swoje złoto lub żelazo, w moim sklepie jest kupowanie, więc jak ktoś chce zarobić, chętnie zapraszam.
O. Główka Withera była tutaj w skrzynce jak coś.
A coś jeszcze było, coś jeszcze.
Hogu.
Główka Withera i jabłko. Jabłko
Coś jeszcze, coś jeszcze.
Co jeszcze było?
Co nie było?
Nie, nie było więcej tam.
A, to jeszcze głowa Kubiksa, bo ja myślałem, że przypadkiem ją miałem
Od zawsze ją masz.
Ja tak patrzę, o, głowa Kubiksa, skądś pewnie wyleciała.
Nie, no to jest dość raritem.
Raritem,
No trochę tak.
Dobra, a za tydzień przerabiam to na dropper.
Pokrzam.
A nie, fajne, fajne, fajne.
Postarane.
Fajnie, fajnie. No,
Bo ja dalej nie mogę stąd wyjść.
Ale lewy?
O, ktoś tam się zgubił! Faktycznie, kto tam jest? Ewa na dole!
Jana, dziękuję za zakupy, zapraszam ponownie.
Ja widziałem to, ja już
Oj, Shiana.